Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym odcinku. E, dzisiaj witam się z Wami z Foodbooka, także dzisiaj będzie cały dzień jedzenia, będą cztery posiłki, kaloryczność jeszcze obliczę, także wszystko będzie podane w opisie. Na pewno będą pyszne posiłki, będzie jaglanka makowa z e, z duszonymi pierniczkowymi jabłkami, będzie pyszny omlet warzywny, więc to będzie fajne propozycje dla osób, które wolą śniadania na słodko, będzie to taki omlet na wypasie. Do tego będzie sałatka i resztę zobaczycie w filmiku, także zapraszam do oglądania. Do przygotowania wytrawnego omleta potrzebne są dwa jajka, które wymieszam z pokrojoną w plasterki wędliną. I to usmażę całość na patelni i przełożę to serkiem grani. Do tego dodam plasterki ogórka, kiełki, dawno nie jadłam, dlatego miałam ochotę na kiełki. Dodam do tego jeszcze pomidorki w środku, no i może posypię szczypiorkiem. I tutaj od razu powiem, że będzie połączenie ogórka z pomidorem, więc tak na wstępie opowiem o słynnym micie, czyli że nie można łączyć ogórka z pomidorem. Co prawda ma to trochę prawdy, ale ilość witaminy C, która mamy w diecie, jest tak duża, że nie musimy bać się o niedobór witaminy C, ponieważ możemy ją dodać z innych składników, ponieważ ogórek zawiera enzym zwany askorbinazą, która rozkłada witaminę C zawartą w pomidorach. I to jest dość śmieszne, że bardzo często mówi się o połączeniu ogórka z pomidorem, ale na przykład papryki z ogórkiem już nie, a papryka także jest bogatym źródłem witaminy C. Także nie musimy się bać e, spożycia ogórka z pomidorem. Jest to fajne, smaczne połączenie. E, jest to spożywane na przykład w sałatce greckiej, e, a jakby zawartość, a witaminę C można dostarczyć także z innych produktów. Także tyle słowem wstępu. Omlet jest już prawie gotowy. Go nie trzeba przykrywać, obracać, wystarczy przykryć go, on się zetnie od góry i już jest prawie gotowy.
Śniadanko mamy gotowe. Jest to bardzo kolorowe śniadanko, typowo warzywne, wytrawne. Jest, zawiera ono niewiele węglowodanów, więc świetnie sprawdzi się w dzień nietreningowy. I mamy tutaj omleta takiego z jajek, do tego serek grani. A mamy ogórka, mm, pomidorki i kiełki brokułu. No i tutaj pozostałe warzywa. Także tak się prezentuje moje śniadanko. Czas na y, jaglankę piernikową, piernikowo-makową. Będzie ona naprawdę pyszna. I do przygotowania potrzebujemy kaszy jaglanej, mleko, może być też napój roślinny, jabłuszko, które będę dusiła z dodatkiem przyprawy do piernika. Dodam też troszkę takiej mega dobrej pasty czekokokos, czekokos i już mi zostało jej niewiele, jest przepyszna. Do tego dodam troszkę maku. I tutaj już przygotowane miałam wcześniej, jest to jogurt wymieszany z kakao i odrobiną miodu. Też jest to bardzo dobre i to dodam jako taki dodatek. Także zaczynamy. Najpierw wsypujemy e, kaszę jaglaną. U mnie będzie to około, myślę, pięćdziesięciu gramów. Zawsze odpakowuję z tych torebek, gotuję na sypko. Do tego wlewam szklankę mleka. I teraz kaszę wstawiam na gaz. I tutaj chciałam powiedzieć, że kasza jaglana może mieć taki cierpki smak, więc można ją opłukać na sitku lub podprażyć. Ja tego nie robię, bo dla mnie nie ma gorzkiego smaku, także od razu gotuję. I dorzucam kilka rodzynków, żeby miała taki słodki smak. I dalej będę gotowała z dodatkiem rodzynków.
Jabłuszka mi się już duszą, dlatego dodaję przyprawę do piernika. Możecie dodać cynamon, yy, ale myślę, że tutaj obojętnie. Przyprawa do piernika też nada fajny pierniczkowy smak. Płatki, yy, kaszę jaglaną mam już ugotowaną i teraz do niej dodaję yy, mak. Myślę, że tutaj jedna łyżeczka, tak ja na oko dodam, starczy. I teraz całość mieszam. Od razu pokażę Wam fajne urządzenie, które dostałam na święta. Jest to taki dyfuzor do miodu. Ja swoją kaszę jaglaną troszkę posłodzę miodem, bo jest taka neutralna w smaku. I to się robi tak, że to się podnosi. I jeszcze nie wiem dokładnie, jak to się robi, ale chyba tak. O, ale ekstra. I mam już posłodzone. Także genialny, genialny prezent dostałam pod choinkę. Teraz przekładamy jaglankę makową. Do tego dodajemy jabłuszka o smaku piernikowym. Na koniec dodajemy czekoladowy jogurt. Można też dodać skyr jako źródło białka. I jednak zdecydowałam się na pastę orzechową z kawą i z wanilią. Jest naprawdę przepyszna, tylko nie jest taka lejąca się. Ja sobie położę ją tutaj na ciepłą kaszę, więc się zaraz rozpuści. I całość posypię płatkami migdałów. Tak się prezentuje moja jaglanka makowa z dodatkiem piernikowego jabłka duszonego, kremu czekoladowego i całość posypana jest płatkami migdałów. Dodany jest krem z krukiem. Czas na pyszną, szybką tortillę z nadzieniem szpinakowym. Ja mam akurat szpinak mrożony, bo nie było ani jednej paczki szpinaku świeżego. Tutaj mam posiekany czosnek, powiedzmy, że posiekany, cebulę i to podsmażę na patelni, to rozpuszczę w garnku, dodam do cebuli, dodam do tego ser Favita, nie jest to ser feta, tylko ser typu feta. Może być oczywiście ser feta, źródło tłuszczu będą pestki dyni do środka posypane. Tortillę posmaruję serkiem takim śmietankowym, który ma całkiem fajny skład. Ma tylko serek śmietankowy, czosnek, sól i białka mleka, także krótki skład. Dodam do tego jeszcze tak jakby zwiększę wartość odżywczą poprzez dodanie kiełków. Tutaj mamy kiełki brokułu i tutaj mamy kiełki rzodkiewki. O wiele bardziej smakują mi brokułu, są takie delikatniejsze i tortille. Tortillę mam akurat gotową, także będzie to obiad bardzo, bardzo szybki. Tutaj rozgrzewa mi się patelnia, tutaj sobie roztapiam pod przykryciem e, szpinak i do szpinaku dodam czosnek e, i do tego ser, ponieważ czos, ponieważ szpinak, kiedyś oglądałam w programie, bardzo lubi się z serami z czosnkiem, więc ja tutaj użyję taki ser i myślę, że będzie to pyszne.
Szpinak już mi się rozmroził, ja go na razie nie przyprawiam, bo przyprawię to wszystko razem do smaku. I teraz to wrzucam do podsmażonej cebulki. Do tego dodaję ser, ser feta albo ser fawita, jaki tam macie. I teraz będę to razem mieszać, aż się rozpuści i się połączą smaki. I to będzie w sumie na tyle. Jeżeli chcecie, możecie oczywiście tego dodać kurczaka, tofu, jakie chcecie tam mm, źródło białka. Myślę, że tutaj najbardziej by pasowało albo tofu, albo kurczak. Zaraz będę próbować i przyprawię. Na pewno dodam tutaj słodką paprykę albo wędzoną, bo to jest mój must have. Trochę pieprzu i soli i będzie gotowe. Tortillę smaruję serkiem takim czosnkowym, może być oczywiście serek też naturalny. Całość sypiemy troszkę słonecznikiem, będzie taki fajny, chrupiący smak. Taki element inny troszkę. Farsz, czosn-, farsz szpinakowy. Na wierzch dodajemy troszkę kiełków. To jest oczywiście element już opcjonalny, mi zostało w lodówce, także wykorzystam. I całość zawijamy. Muszę przyznać, że nie jestem mistrzem w zawijaniu tortilli, ale udało się, troszkę wyciekło mi tam. I teraz ją podgrzeję na patelni grillowej. Tak się prezentuje moja tortilla ze szpinakiem. Wnętrze Wam zaraz pokażę. Tak wygląda. Jest to fajne rolo szpinakowe. Jest to obiad wegetariański, szybki do przygotowania, więc dla osób zabieganych idealny obiadek. Czas na sałatkę, na którą już dawno, dawno temu miałam ochotę, a że miałam warzywa, no to je wykorzystam i użyjemy do tego pomidorków, ogórka, czerwoną cebulę, kapustę pekińską. Zrobię taki sos tysiąca wysp na bazie właśnie majonezu lekkiego, jogurtu naturalnego, keczupu, troszkę soku z cytryny. I tutaj użyję do tego kurczaka, który już mi się usmażył z przyprawami. Także będzie to taka fajna sałatka z dodatkiem właśnie kurczaka. Także zaczynamy od pokroju. Myślę, że zacznę od przygotowania sosu, a później pokroję warzywa.
Do przygotowania sosu potrzeba pięćdziesiąt gramów jogurtu naturalnego. Do tego dodajemy piętnaście gramów, czyli taką łyżkę majonezu lekkiego, dziesięć gramów keczupu i troszkę soku z cytryny. Całość przyprawiamy pieprzem i mieszamy do połączenia się smaków. Wyszedł bardzo dobry. Można dodać troszkę soli też. Tutaj mam gotową, posiekaną kapustę pekińską i wymieszam ją z połową sosu, tak żeby, żeby ta kapusta też miała smak, a nie żeby sos był tylko u góry, więc wymieszam z połową mojego sosiku i całość mieszam, żeby była taka ta sałata smaczna, kapusta. Tak się prezentuje moja sałatka, jest ona kolorowa, jest sosem tysiąca wysp, jeszcze mi zostało tam troszkę sosu do polania. Mamy tutaj kurczaka, ogórka, cebulę, e, pomidorki i do tego jest kapusta e, pekińska.